To jest taki system regulacji naciągu i tutaj co bym chciał pokazać, to taką rzecz, że no, wcześniej ktoś tutaj już próbował zmienić napięcie paska. Przewód naprawiony poprzez zamontowanie starych, wcześniejszych przyłączy. No i efekt jest taki, że jak widzimy tutaj dalej jest nieszczelność, więc teraz trzeba będzie ten przewód wymienić. Mówiąc kolokwialnie, operacja się udała, a pacjent będzie żył. Witam serdecznie z warsztatu firmy Korbanek w Tarnowie Podgórnym. No i ciąg dalszy naprawy ciągnika 5455, gdzie był problem z układem wtryskowym i koniecznością korzystania z wspomagacza typu plak. No nie jest to najszczęśliwsze rozwiązanie oczywiście, bo plak to jest no gaz, tak? Silnik nie jest gazowy, a wysokoprężny. Spalanie w komorze jest zupełnie inne, no więc to powiedzmy gdzieś tam przy jakichś chwilowych raz po raz może nic się nie wydarzyć, ale gdyby tak korzystać z tego cały czas, no to można sobie narobić bałaganu w silniku, wręcz zepsuć silnik, no ale no taki sposób awaryjnego uruchomienia silnika jest stosowany. No i tutaj tak to już niestety wygląda. No ale widzimy, pompa w zasadzie mamy już zamontowaną. Pompa też wymagała niestety troszeczkę tutaj sprawdzenia, naprawy i co do kosztów to troszeczkę później tutaj powiemy. Mamy też wtryskiwacze po sprawdzeniu i po naprawie. No i miejmy nadzieję, że wszystko będzie ok. No widać ładnie zapakowane, woreczek foliowy. No tak dostaliśmy z zakładu, który to wykonywał. Przy okazji tejże naprawy, no tutaj oczywiście wymieniamy też paski klinowe. Prozornie, prosta czynność. Wydawałoby się, że to chwila. No niestety no, w ciągnikach, zwłaszcza gdy jest założony przedni wałek WOM-u, tutaj jest, widać, napęd jest od silnika, od wału. No to troszeczkę tu niestety wymaga więcej pracy. No, przede wszystkim trzeba rozłączyć ten napęd, czyli zdjąć tutaj sprzęgło te gumowe. No i wtedy dopiero pasek można przełożyć. No a tutaj niestety to się też wiąże z tym, żeby do tego było dojście, no to demontaż osłony, wentylatora. Także niestety, no ale to przy tej okazji, że powiem, tej, jak do wyciągania pompy rozebraliśmy już tu pokrywę rozrządu, widać, no to też jakby troszeczkę już mniej pracy, więc głupio byłoby od razu tego nie wykonać teraz, zostawić paski takie wątpliwe, więc przy tej okazji wymienimy też od razu paski klinowe.
Tak, tutaj elementy zdemontowane, pokrywa rozrządu, pompa wody, no i obudowa wentylatora. Dodatkowo inne rzeczy, tak jak widać. Wydawałoby się, że to nieduża naprawa, a trochę tych elementów tutaj na boczku sobie leży zdemontowanych. To wszystko trzeba odkręcić, przykręcić. Też przy okazji, jak tam usuwaliśmy, będziemy usuwać wyciek ze sprężarki powietrza, zdjęliśmy koło pasowe. To jest taki system regulacji naciągu, jak widzimy. No i tutaj co bym chciał pokazać, to taką rzecz, że no wcześniej ktoś tutaj już próbował zmienić napięcie paska. Tu są śruby wkręcone, blokujące, ale one mają już określone położenia i te śruby powinny być w tym miejscu dokładnie wkręcone. Natomiast tak jak widzimy po gwincie, troszeczkę gdzieś ten gwint już został tutaj lekko ruszony, czyli albo za słabo, albo troszeczkę za mocno dokręcone kółeczko, no i ta śruba blokująca wrzynała się już w gwint. Na to trzeba zwrócić uwagę, żeby te śruby były w określonych miejscach, czyli troszeczkę dalej albo troszeczkę mniej dokręcić te kółeczko, no żeby sobie nie popsuć tej piasty, no bo to już jest dosyć kosztowny element, taka piastka to już tam paręset złotych kosztuje, a może ten gwint oczywiście skutecznie zepsuć. Tutaj tragedii nie ma, dało się to wykręcić, ale no już mieliśmy takie przypadki, że właśnie gwint był na tyle zepsuty, że już dało się rozkręcić, ale już niekoniecznie później da się to skręcić ponownie. Także taka uwaga, jeżeli chodzi o niektóre takie naprawy. Właściwie to nawet nie jest naprawa, tylko czynność obsługowa, regulacyjna, żeby na co operator powinien zwrócić uwagę, żeby wkręcił śruby blokujące w odpowiednie miejsce, a nie troszeczkę przekręcając jedną część względem drugiego kółka, powoduje się, że wtedy no możemy te gwinty sobie pouszkadzać. Tutaj jeszcze tak po sprawdzeniu, tu zobaczymy tą sprężarkę właśnie. No, widzimy, tutaj jest oklejone, no ale to zostanie tutaj uszczelnione. Na razie to nie rozbieramy, dopóki nie zamkniemy aby całości tamtego rozrządu, żeby nam tutaj bałaganu nie naleciało do środka. Więc jak już rozrząd zamkniemy, to wtedy sobie tutaj to zdemontujemy. Widzimy też tutaj, tam przy orbitlorze jest przewód nowy zamontowany, ponieważ tam był wyciek. No i to taka operacja też, wymiana tylko przewodu, ale niestety czasami to jest dość skomplikowana rzecz, no bo tutaj oczywiście przewód jest łączony pod kabiną. Tam będzie widać chyba. No i teraz jak tam przewód założyć? No to tutaj taki klucz specjalny, tu widzimy, żeby go dokręcić. O.
To jedynie takim tutaj sposobem troszeczkę. W innym przypadku to trzeba by zdjąć, znaczy zdemontować zawieszenie przednie, chociaż kabinę do góry podnieść, żeby tam ręce włożyć, bo w tej chwili to tam kluczem się nie okręci. No ale są takie specjalne nasadki. Nie są to akurat najtańsze rzeczy, no ale ułatwiające pracę w warsztacie i nie tylko w warsztacie, bo w warunkach polowych zwłaszcza. Tutaj nasadka na klucz. No i można tutaj sobie to trochę pomęczyć się, ale zamontować bez konieczności zbędnego tutaj rozbierania, podnoszenia kabiny. No a co tym idzie też podwyższania kosztów naprawy, no bo wiadomo, że kabina sama się nie podniesie, więc to też na to też jakiś czas byłby potrzebny, no a za to by musiał niestety klient zapłacić. Tutaj też jest przewód układu klimatyzacji, widać, że tu już jest jakaś osłonka założona. Przewód nie jest oryginalny, tutaj już był zakuwany. Natomiast z przewodami od układu klimatyzacji jest taki problem, że nie każdy zakład, który dorabia przewody hydrauliczne, jest w stanie dorobić przewód do układu klimatyzacji. I tutaj najprawdopodobniej zostało to ten przewód naprawiony poprzez zamontowanie starych, wcześniejszych przyłączy. No i efekt jest taki, że jak widzimy tutaj dalej jest nieszczelność, więc teraz trzeba będzie ten przewód wymienić na oryginalny, żeby no ta klimatyzacja działała, tym bardziej, że robi się coraz cieplej, no a zresztą wtedy wiadomo, że komfort pracy w takiej kabinie no przeszklonej przy jakichś tam wyższych temperaturach, no to jest uciążliwe. Wtedy trzeba by otwierać okna, a otwieranie okien no też nie jest wskazane, bo no po co sobie brudzić wnętrze kabiny, więc lepiej, żeby ta klimatyzacja jednak działała poprawnie. No i tam widzimy ten przewód nowy, tu już przy reduktorze założony, to na dole go dokręcimy. No i tak to byśmy tutaj dalej działali z tym ciągniczkiem. Zaraz za chwileczkę będziemy tam później montować wtryskiwacze. Poskręcamy to wszystko. Zrobimy test ciągnika na hamowni. Nie wiem, czy dzisiaj nam się uda, czy jutro będziemy go sprawdzać, no ale to zobaczymy, jak nam tutaj ten dalszy przebieg napraw pójdzie. No ale miejmy nadzieję, że pewnie i może dzisiaj przed fajrantem byśmy to zdążyli skończyć. No i ciągnik sprawdzić, żeby klient mógł go odebrać, no bo powinien pracować, a nie stać w warsztacie zepsuty.
Ciągnik 5455 po wykonanej naprawie układu wtryskowego, gdzie pompa wtryskowa była sprawdzana i też naprawiana, bo jednak trzeba było ją naprawić. Wtryskiwacze. Teraz odpala bez problemu. Nie trzeba wspomagać tutaj żadnym plakiem i innym wynalazkiem. Teraz kolega zgasi silnik. No i zobaczymy, jak on teraz szybko nam silnik się uruchomi. Za chwileczkę sprawdzimy też moc. O, widzimy, zastartował, więc tutaj nie ma najmniejszego problemu, czyli mówiąc kolokwialnie, operacja się udała, a pacjent będzie żył. No i sobie tak silniczek ładnie dosyć pracuje, równo. Przypomnę, no, usunęliśmy dodatkowo wyciek z układu hydraulicznego, ten nieszczęśliwy przewód. Wymieniliśmy od Orbitrola, paski klinowe tutaj, no i pozostałe rzeczy tam związane z układem wtryskowym to zostało porobione. Za chwileczkę uruchomimy hamownię i będziemy go sprawdzali, jaką faktycznie moc ma, czy ma taką, jak powinien mieć, czy jest jakiś tu inny, większy jeszcze, no może problemów raczej to już nie powinno być, więc w zasadzie za chwileczkę sprawdzimy. Schowamy się tutaj troszeczkę do pomieszczenia, żeby było ciszej, bo tam no przede wszystkim hałas by nam zagłuszył skutecznie. No i mikrofon by już naprawdę słyszał tylko jeden wielki szum. O, tak już słyszymy, silnik zaczął ustawione obroty, no i za chwileczkę tutaj przemierzymy go, ile ma silnik. No i robimy teścik. Maszyna ustawiona na obroty 2240. I zaczniemy pomału obciążać silnik. Zobaczymy, co nam tutaj komputer pokaże, jaką będziemy mieli moc faktyczną, czy jest wszystko ok, czy nie ok, ale przynajmniej po uruchomieniu silnika i tak jakby na sucho to wskazuje, że wszystko ok. I jak widzimy, już 95 koni osiągnął silnik 101. No to spokojnie, tutaj można być w zasadzie pewnym skuteczności tej naprawy. No i 108, czyli spokojnie te 110 koni pewnie uzyska. No, I będzie, no tak jak mówię, tutaj 109,7 na komputerze, natomiast odczyt już tam na samej hamowni na pewno przekroczył 110 koni, więc tutaj należy uznać, że silnik pracuje prawidłowo. Układ wtryskowy, czyli wtryskiwacze i pompa zostały prawidłowo naprawione. Wszystko zostało poprawnie zmontowane i powinno działać tak, jak książka przykazuje. O, już jeszcze tutaj troszeczkę, potem zobaczymy sobie wykres momentu 486 na ten moment, 496. O, jak widzimy, krzywe nam się wyrysowały. Jeżeli test wykonany, z czystym sumieniem można ciągnik oddać klientowi jako sprawny w tym zakresie, przynajmniej w którym klient zlecił. No tak jak widać, ciągnik tam w sumie zadbany. To chyba właściciel jeździ chyba sam tym ciągnikiem, więc też nie można tutaj mieć jakby tam zastrzeżeń chyba do obsługi, bo na ten jakby wiek ten ciągnik nie jest tutaj jakby specjalnie zniszczony. No, są zużycia eksploatacyjne, no ale to rzecz normalna, jak się coś eksploatuje, no to coś się kiedyś zużyje, szybciej, wolniej, to w zależności od kultury obsługującego. No bo tak jak tam w niektórych przypadkach widać, że czasami niektórzy klienci, użytkownicy, operatorzy troszeczkę o sprzęt dbają, tak bym powiedział, po macoszemu traktują ten sprzęt i nie zawsze wszystko robią. Natomiast no tutaj na tym przykładzie tego ciągnika widać, że dosyć klient dbał, troszeczkę pewnie zwlekał z naprawą układu wtryskowego, być może i to koszty powodowały, no bo zakup plaka to znacznie taniej wychodzi niż naprawa pompy wtryskowej, no ale do czasu, tak? Tutaj jednak chyba się już znudziło, no i zresztą no nie jest to najlepsze rozwiązanie, żeby na co dzień używać plaka po to, żeby uruchomić silnik. Tymczasem dziękuję, zapraszam do oglądania kolejnych filmów, subskrypcji kanału, łapka w górę i oczywiście oddaniu głosu w konkursie Top Agraru.